Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. A w dzisiejszym podcaście siedem tematów i wideo cytaty. Temat numer jeden. Boją się Brauna. Taki wniosek można wyciągnąć z informacji, które ostatnio zostały opublikowane. Temat numer dwa. Telewizja Republika zorganizowała debatę w Końskich, na którą Trzaskowski nie przyszedł, za to przyszedł poseł Zembaczyński i stracił przednie zęby. Temat numer trzy. Polski Elon Musk ma problemy. Kurierzy InPost napisali list otwarty do Rafała Brzoski i grożą, że nie będą wozić paczek. Jak nie będą oni wozić paczek, to wszyscy ci ludzie, którzy pozamawiali sobie coś w internecie z dostawą kurierem InPostu, nie będą tych paczek otrzymywać. Dlatego jest to bardzo, bardzo ważna informacja, zwłaszcza że InPost to jest przecież operator tych bardzo, bardzo popularnych paczkomatów. E, temat numer cztery. Ciekawa wypowiedź rabina Szmuleja Botecha na wydarzeniu C-, C-, CPAC Polska dwa tysiące dwadzieścia pięć, które jest współorganizowane przez telewizję Republika, a na którym był przecież pan prezydent Andrzej Duda. No i ten rabin to jest ten rabin, który wcześniej niejako namaścił pana Nawrockiego na prezydenta Polski. Posłuchajmy.
My people, the Jews, lived here in this country longer than the first and second temple stood, more than nine hundred fifty years. Keir Starmer in Parliament in London or Emmanuel Macron. You know what they're doing? They are condemning Jews for defending themselves against the tyranny and slavery of Hamas, while Poland stands with Israel. While Poland stands with the Jewish people. It's time that my Jewish brothers and sisters came to Poland. Poland is rebuilding its Jewish community. It's time they saw a nation that has risen from the ashes to become and is increasingly becoming a European superpower, a strong friend of Israel at the E U, where we have no friends. It's time my Jewish brothers and sisters came to Poland.
Będziemy o tym jeszcze mówić, ym, konkretniej w dalszej części materiału, a na razie przechodzimy do kontynuowania listy, mm, listy tematów dzisiejszego podcastu. Temat numer pięć. Stany Zjednoczone mocno stręczą nam Nawrockiego. Sekretarz do spraw bezpieczeństwa krajowego U S A, pani Kristi Noem, na tym samym wydarzeniu CPAC Polska wprost powiedziała, że Nawrocki musi wygrać. Temat numer sześć. Nadzwyczajna sesja Rady Warszawy przeniesiona na piątego czerwca, czyli na po wyborach. Miała dotyczyć głównie skali i e, przeciwdziałania przestępczości cudzoziemców w Warszawie, a także planów powstania w Warszawie Centrów Integracji Cudzoziemców, w skrócie C E C. No i się o tym dowiemy dopiero piątego czerwca, czyli po wyborach. A ci jakby radni, którzy zdecydowali o tym przeniesieniu, to oczywiście radni Platformy Obywatelskiej, przepraszam, teraz Koalicji Obywatelskiej, bo był rebranding. No i temat numer siedem, też taka propos rebrandingu. Hołownia chce renegocjacji umowy koalicyjnej. I tutaj będzie cytat z pana marszałka rotacyjnego za Onetem, ale on to mówił w trakcie swojego briefingu prasowego, po prostu Onet to spisał. Musimy w umowie koalicyjnej zawrzeć kwestie komunikacyjne tego rządu. Musimy zrobić rebranding tego rządu i koalicji. Musimy mieć rzecznika prasowego, który będzie pracował, żeby opowiedzieć to wszystko, co my robimy. Także, drodzy Państwo, według Szymona Hołowni największym problemem partii, mm, znaczy koalicji mm, Donalda Tuska, a także rządu Donalda Tuska nie jest to, co robią, a w zasadzie, że mało robią, prawie nic nie robią, tylko to, że mają słaby P R. No, drodzy Państwo, różne rzeczy w życiu widziałem, także ta też mnie jakoś specjalnie nie dziwi. To co? Zaczynamy, lecimy ze szczegółowym omawianiem poszczególnych tematów. Cały materiał dostępny na moim kanale YouTube, wideoprezentacje. Miniaturka materiału wygląda tak. Aby go odszukać, wejdź na stronę główną kanału i zajrzyj do zakładki wideo.